Cześć, z tej strony Dominik Wrzosek i w dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać, w jaki sposób można w naszej aplikacji budować raporty. W tym celu przechodzimy do zakładki raporty. Tak jak widzicie, mamy już tutaj utworzone jakieś raporty. Są też grupy raportów. My natomiast przejdziemy od samego początku, od utworzenia nowego, czystego raportu. W tym celu klikamy w przycisk Nowy raport. Po kliknięciu pojawia nam się okno, w którym możemy zdecydować, dla jakiego typu danych chcemy utworzyć ten raport. Mamy tutaj do wyboru następujące opcje: projekty, zadania, kamienie milowe, budżet ryzyka, produkty oraz plan. Jeżeli któryś z tych elementów nie jest tutaj widoczny, na przykład budżet ryzyka, produkty, to oznacza, że w ustawieniach systemu administrator aplikacji wyłączył funkcjonalność na przykład ryzyk w danej organizacji. Dlatego też nie możemy utworzyć raportu dla ryzyk, czy w ogóle to okienko ryzyk po prostu nam się tutaj nie pojawia. Jeżeli chodzi o projekty, to tutaj po prostu otrzymujemy listę projektów, które spełniają przez nas narzucone warunki. Natomiast kolejne elementy, zadania, kamienie milowe, budżet ryzyka, produkty oraz plany bazowe, to już są też elementy, które spełniają przez nas narzucone wymagania, ale one są wzięte już z wszystkich projektów, czyli możemy wyświetlić w całej organizacji na przykład zadania opóźnione. No i tutaj, aby zrozumieć ten mechanizm tworzenia raportów, to przygotujemy dwa takie raporty. Jeden dla projektów, drugi dla zadań. Raporty dla innych typów danych będzie można po prostu budować w analogiczny sposób. Więc zaczynamy od raportu dla projektów, więc zaznaczam tutaj po prostu projekty i klikam przycisk Dodaj. W kolejnym kroku pojawia mi się okno do filtrowania danych, czyli w tym miejscu mogę powiedzieć, jakie dane chciałbym wyświetlić, czyli jakie warunki mają być właśnie spełnione. Tutaj jest z góry narzucony jakiś zawsze pierwszy dostępny na liście warunek, czyli etap projektu równy inicjatywa. To oczywiście mogę zmienić, mogę wybrać inny warunek. Mogę również w ogóle usunąć ten warunek, wtedy otrzymam wszystkie projekty, jakie zostały utworzone w systemie. I zaczniemy sobie właśnie od takiego przypadku, żeby zobaczyć, ile łącznie mamy tych projektów w aplikacji. Więc usuwam tutaj ten warunek, który jest, klikam filtruj i otrzymuję raport wszystkich projektów, jakie są w organizacji. No i okazuje się, że mamy łącznie 16 takich projektów w naszym systemie. No i chcielibyśmy je przefiltrować po jakiejś właściwości, na przykład po etapie projektu chcielibyśmy zobaczyć, ile mamy, czy wyświetlić tylko i wyłącznie projekty, które są w trakcie realizacji. Więc z powrotem wracamy do okna filtrowania, więc musimy kliknąć tutaj w przycisk filtry. Widzimy też 0, czyli że nie ma żadnych filtrów narzuconych na te projekty. No i nadajemy warunek po prostu poprzez kliknięcie w przycisk nowa reguła. I mamy tutaj do wyboru następujące opcje, po jakich możemy przefiltrować te dane. Nazwa zawiera, zaczyna się, kończy, czyli po prostu tekst. No i możemy tutaj podać fragment tekstu, możemy narzucić, dla jakie konkretnie projekty tutaj chcielibyśmy wyświetlić. Jest właśnie etap projektu, portfel, kierownik, to czy projekt jest zarchiwizowany, czy nie, kondycja, data startu, data końca, planowy start, planowy koniec, odchylenie od budżetu, budżet, wydatki, przychody, kategorie projektów, priorytet źródła i tak dalej. Tutaj już od momentu kategorii projektu możemy filtrować po własnych atrybutach, które możemy tworzyć właśnie w ustawieniach systemowych. Tutaj odeślę Was do innego filmiku. W prawym dolnym rogu pojawi się tutaj link, gdzie będziecie mogli zobaczyć, w jaki sposób tworzymy takie atrybuty dla projektu i właśnie po nich też możemy filtrować. Natomiast my przechodzimy do etapu projektu, tak jak mówiliśmy, przefiltrujemy sobie tutaj wszystkie projekty, które mają status w trakcie. Więc wybieramy regułę etap projektu równy w trakcie. Mamy też tutaj możliwość wykluczenia tylko i wyłącznie tych projektów, które są w trakcie, czyli otrzymamy właśnie projekty o innych statusach. Zostawiamy sobie równy, klikam filtruj, no i okazuje się, że z 16 projektów, które mieliśmy wcześniej, mamy jeden warunek filtrowania narzucony, no i 7 projektów tak naprawdę spełnia ten jeden warunek.
Tych warunków możemy dodawać więcej, czyli jeżeli wrócę z powrotem do filtrowania, mogę powiedzieć również, że chciałbym wyświetlić te projekty, które mają tylko dobrą kondycję. Widzimy tutaj jeden ma złą, jedną ma średnią, ale chcielibyśmy zobaczyć te projekty, które są w trakcie i mają dobrą kondycję. Więc klikam filtruj, ponownie poprzez plus dodaję tutaj nową regułę i wybieram po prostu kondycja równa dobra, klikam filtruj. No, okazuje się, mamy już 5 projektów spełniających te dwa warunki, które zostały narzucone. Warto tutaj zwrócić uwagę na łącznik tych reguł, czyli oraz. Na samej górze możemy zmienić to, czyli oznacza to, że tworząc takie pytanie do bazy danych, mówimy, że chcielibyśmy, aby etap był równy w trakcie oraz kondycja równa dobra, czyli oba warunki muszą zostać spełnione. Możemy również powiedzieć, że albo etap ma być równy w trakcie lub kondycja właśnie równa dobra, czyli albo to, albo to i po przefiltrowaniu okaże się, że już mamy 15 takich projektów, ponieważ mamy tutaj kondycję dobrą, albo właśnie etap jest w trakcie, tak jak tutaj kondycja jest zła, ale etap jest w trakcie, czy też etap projektu jest inicjatywa, ale kondycja jest dobra. Więc też warto zwracać na to uwagę, jeżeli nadajemy kilka warunków, jaki mamy łącznik. Domyślnie jest to łącznik oraz, jeżeli nic tutaj nie zmieniamy, ale jeżeli chcemy w jakiś specyficzny sposób wyszukać dane, to czasami ten tutaj łącznik jest potrzebny. Możemy również zbudować grupy logiczne takich zapytań, więc tutaj już jeżeli usuniemy, to oprócz tej nowej reguły mamy możliwość też tworzenia grup zapytań. To znaczy pomiędzy grupą może być na przykład warunek oraz, a w środku lub. Więc możemy też sobie na przykład utworzyć takie dwie grupy. Czyli tutaj będziemy mieli takie obramowanie To będzie jedna grupa, tu będzie druga. Pomiędzy tymi grupami ustawimy warunek logiczny, czyli lub. Albo ta grupa ma być spełniona, albo ta grupa ma być spełniona. No i tutaj wewnątrz tych grup tworzymy znowu dwie reguły. Tutaj też klikniemy dwie reguły i powiemy: pokaż mi wszystkie projekty, gdzie etap jest równy w trakcie oraz kondycja jest równa dobra. I dodatkowo pokaż mi na przykład etap projektu, który jest równy oczekujący, ale kondycja niech będzie średnia. Przyznam szczerze, nie wiem, czy będzie jakiś tutaj projekt spełniający akurat ten warunek, ale to może zaraz też odszukamy taki, aby był i z tej grupy, i z tej grupy. Czyli wyświetlą nam się projekty, które spełniają albo tą grupę, albo tą grupę. Pomiędzy, bo mamy łącznik lub, natomiast wewnątrz tych grup to muszą być projekty, które jednocześnie mają i etap oczekujący, i kondycję średnią, lub właśnie etap równy w trakcie i kondycję dobrą. Klikam filtr i okazuje się, że tak naprawdę nie ma tutaj żadnego projektu o etapie inicjatywa i kondycji dobrej, więc zmienimy tutaj jeszcze w filtrach na kondycję złą. Po prostu, czyli szukamy projektów albo o etapie w trakcie i kondycji dobrej, albo inicjatywa i kondycja zła. Klikam filtruj, no i okazuje się, łącznie mamy 6 projektów, czyli właśnie pojawił się taki warunek. Domyślam się, że większość z Was jednak nie będzie używała grup, tylko będzie używała takiej płaskiej struktury tych reguł, gdzie będą właśnie jakiś etap równy, powiedzmy, w trakcie, dodatkowo jakiś, załóżmy, priorytet wysoki, no i dajmy na to jeszcze kondycję właśnie średnia albo zła. Klikamy filtruj, no i otrzymujemy listę. A, jeszcze tak, racja. I trzeba <laughs> zwrócić uwagę, że tutaj jest warunek lub oraz, pewnie żadnego takiego projektu nie będzie. Jest nawet jeden. Otrzymujemy. No, więc domyślam się właśnie, że nie będziecie stosować tych grup, tylko najczęściej to będzie lista takich płaskich reguł, gdzie będzie zastosowany warunek oraz. Skasujemy te dwa warunki, wrócimy do listy wszystkich projektów, które są w trakcie realizacji. No i otrzymujemy wynik 7. Teraz tak, jeżeli już mamy listę projektów, które nas interesują, czyli właśnie tych 7 projektów w trakcie, to teraz z tych projektów chcielibyśmy zupełnie inne wydobyć dane. Tutaj widzimy nazwę, etap projektu, kondycję, postęp, planowy koniec, prognozę finansową, jaka będzie pod koniec, ale nie wiem na przykład, jaki jest prognozowany koniec projektu, czy jaki jest priorytet tego projektu, kto jest kierownikiem. Chciałbym zupełnie inne dane wydobyć. I te dane z tych projektów możemy wydobyć za pomocą przycisku kolumny. Więc klikamy w kolumnę i widzimy dokładnie tutaj te kolumny, które są właśnie widoczne w naszym raporcie, czyli etap, kondycja, postęp, planowy koniec, no i prognoza finansowa. Jeżeli chcę dodać inną kolumnę, to po prostu na dole klikam w przycisk dodaj kolumnę i z listy tutaj mam do wyboru następujące pola. Portfel, opis, numer projektu, są pola z harmonogramu, gdzie mogę wybrać start, koniec, odchylenia w ogóle też od planu bazowego, rzeczy finansowe, pola projektowe, czyli pola, które sami Państwo tworzycie w ustawieniach systemu i też role projektowe. Więc dodamy sobie tutaj kierownika, wyświetlimy też może sponsora projektów, jeżeli chodzi o te role. Dodatkowo wyświetlimy na przykład koniec i też odchylenie od końca. Jeżeli nie chcemy jakiejś kolumny widzieć, na przykład tego budżetu, to poprzez X mogę usunąć takie pole. Po lewej stronie po najechaniu pojawia się również drag and drop, czy w sensie takich 6 kropek i za pomocą drag and dropa mogę zmienić kolejność tych kolumn. Czyli jeżeli mam kierownika, to mogę go przeciągnąć na przykład za nazwę, to samo zrobimy ze sponsorem, żeby on był widoczny za kierownikiem. Mamy tu planowy koniec, koniec i odchylenie od końca. Klikam zapisz i zgodnie z tym, co ustawiliśmy, właśnie widzimy kierownika, sponsora, jest planowy koniec, koniec i też jakie mamy w ogóle odchylenie od naszego planu bazowego. Warto też zwrócić uwagę jeszcze tutaj może usunę te kolumny, Na pole budżetowe, jeżeli dodalibyśmy na przykład właśnie budżet, dowolne pole, na przykład właśnie to pole, które było prognoza i wykonanie, to możemy zdefiniować, czy chcemy widzieć wartość dla budżetu całościową, czy po latach. Wtedy wybieramy konkretny rok. Jeżeli chcemy zobaczyć w takim raporcie na przykład 3 najbliższe lata, to po prostu musimy dodać 3 takie kolumny i wyklikać, nie wiem, 23, 24 i 25 rok. Możemy również po konkretnych miesiącach, tutaj na podstawie daty, albo po prostu po obecnym miesiącu. Jeżeli, nie wiem, mamy styczeń, to będzie po prostu to styczeń. Jeżeli otworzymy raport w lutym, to będzie wyświetlało się to już w lutym, czyli te dane finansowe z lutego. Zostawmy zatem tak utworzony raport. W tym raporcie możecie zmieniać, bawić się szerokością kolumn tak, jak Wam jest po prostu wygodniej oglądać te dane. Możemy również tutaj zmieniać sortowanie tych danych, czyli mogę teraz na przykład posortować je po kondycji albo, nie wiem, po priorytecie. Jeżeli tutaj właśnie wyświetlimy sobie kolumnę z priorytetem, czyli właśnie tutaj do OPS przejechałem, dodaję priorytet, to mogę właśnie przesortować te projekty po priorytecie. Następnym przyciskiem, jaki tutaj jest dostępny, to jest eksport. Te dane możemy wyeksportować do Excela i one zawsze będą widoczne w tej formie, którą skonstruowaliśmy sobie na ekranie. Czyli dokładnie te kolumny, które mamy widoczne tutaj, to one zostaną wyeksportowane właśnie do Excela. Taki raport możemy również zapisać. W momencie zapisania takiego raportu, czyli tutaj powiem, że to są projekty w trakcie realizacji, taki raport będzie wyświetlany w zakładce raporty, czyli właśnie tutaj widzę projekty w trakcie realizacji. Mamy tutaj 7 projektów. Jeżeli okaże się, że pojawi się nowy projekt, który zacznie spełniać ten warunek, czyli etap jest równy w trakcie, to wtedy on zacznie tutaj być widoczny. Czyli utworzymy sobie nowy projekt, tutaj powiemy nowy projekt.
I w ustawieniach tego projektu po prostu zmienimy etap na w trakcie. Wrócimy do naszego raportu, czyli projekty w trakcie realizacji. No i okazuje się, że mamy już 8 tych projektów, ponieważ ten nowy projekt zaczął być tutaj wyświetlany. Nie zwróćcie też uwagę, że taki zapisany raport trzyma dwie rzeczy. Po pierwsze ustawione przez nas filtry, ale również kolumny. Ustawiłem tak wcześniej przed zapisaniem, żeby kierownik był na drugim miejscu, sponsor na trzecim i te kolumny w ten sposób są cały czas trzymane. Ogromnym plusem raportów jest to, że jeżeli chcemy przejść do poszczególnych elementów, które nas interesują, chociażby jeżeli to dotyczy projektów, zadań, to zawsze do szczegółów danego elementu możemy przejść poprzez kliknięcie w nazwę. Czyli w tym wypadku klikam w nazwę projektu i jestem przenoszony do szczegółów tego projektu, w tym wypadku do harmonogramu. Jeżeli mam zapisany ten projekt, też mogę cofnąć się w przeglądarce, wrócić po prostu już do gotowego raportu i przejść do kolejnego. W przypadku raportu dla projektów mamy również możliwość oprócz takiego widoku listy zobaczenia też tych projektów na osi czasu. Więc tutaj podobnie jak na harmonogramie czy na budżecie mamy możliwość przełączenia widoku i zobaczenia, jak te projekty też toczą się w czasie. Utworzyliśmy raport dla projektów. Teraz w podobny sposób utworzymy raport dla zadań, na przykład wszystkich zadań, które są opóźnione w tym systemie z różnych projektów. Chcielibyśmy po prostu takie zadania wyświetlić. W tym celu przechodzimy do zakładki raporty, klikam nowy raport, wybieram właśnie zadania, klikam dodaj. No i musimy ustawić dwa warunki, jeżeli mówimy o zadaniach opóźnionych. Pierwszy warunek to, że status jest inny niż wykonano, czyli teraz poprzez zaprzeczenie mówimy, że to są zadania niewykonane. Jeżeli odfiltruję, okaże się, że tych zadań Niewykonanych mamy 346 w całej aplikacji, no ale niektóre są nawet na 25 rok, więc teraz musimy ustawić drugi warunek mówiący o tym, że data jest mniejsza od dnia dzisiejszego. Wtedy otrzymamy wszystkie zadania opóźnione. Więc mówię po prostu tutaj data końca jest mniejsza <clears throat> niż, no i mamy właśnie do wyboru dzień z kalendarza. Dzisiaj akurat, kiedy nagrywam ten filmik, jest 9 sierpnia. Klikam filtruj, no i otrzymuję listę zadań, które są już opóźnione, czyli łącznie mam 109 takich zadań. Mogę również ustawić tutaj w przypadku zapisania tego raportu, to on cały czas będzie trzymał tą datę na 9 sierpnia. No i nie będą pojawiały nam się nowe zadania opóźnione, tak jak było to w przypadku tych projektów, które są w trakcie realizacji. Dlatego też mamy do wyboru tutaj datę z kalendarza i wartość dynamiczną, czyli dziś. No jeżeli ustawię dziś, wejdę jutro, czyli 10, to pojawią się wszystkie zadania opóźnione z datą do 10. Też możemy ustawić tutaj plus, minus do 7 dni, jeżeli będzie taka oczywiście potrzeba. Zarówno przy filtrowaniu projektów, jak i zadań, czy też kamieni milowych, możemy również wyciągnąć tylko i wyłącznie te elementy, które są opóźnione względem planu bazowego. Czyli trzecia opcja tutaj do wyboru to jest mniejsza niż planowy koniec. Właściwie jeżeli chcielibyśmy zobaczyć zadania, które mają odchylenie od planu bazowego, to wystarczy usunąć ten element i powiedzieć, że data końca w tym wypadku będzie większa niż planowy koniec. Klikam filtruj, no i okazuje się, że 441 zadań miało w ogóle odchylenie względem swojego planu bazowego, więc też w taki sposób jesteśmy w stanie to zobaczyć. Cofniemy się do poprzedniego warunku, czyli data końca mniejsza niż dzień dzisiejszy i status nierówny wykonano, czyli mamy właśnie zadania opóźnione. Możemy tutaj przesortować sobie te zadania właśnie po dacie. Widzimy, na jakim projekcie jest to zadanie, kto jest właścicielem.
Możemy również, tak samo jak w przypadku projektu, wyświetlić zupełnie inne kolumny. Mogę tutaj powiedzieć, czy wyświetlić opis zadania, czas trwania, planowy czas trwania, czasochłonność, czas pracy, datę ostatniej zmiany, czy też datę zamknięcia, bądź już zobaczyć odchylenie. Też możemy tutaj dodawać czy filtrować też po własnych atrybutach stworzonych dla harmonogramu, podobnie jak to miało miejsce w przypadku raportu dla projektów. No i też taki raport dla zadań, tak jak mówiliśmy wcześniej przy projektach, on jest tutaj podlinkowany do każdego z tego elementów, czyli jeżeli wejdę po prostu w zadanie proces 4, zarządzanie stanami magazynowymi, ten raport akurat nie jest zapisany, więc tutaj wyskakuje jeszcze powiadomienie, to od razu przechodzę po prostu do szczegółów takiego zadania. Ostatnia rzecz, na którą chciałbym tutaj zwrócić uwagę przy budowaniu raportów, to możliwość też tworzenia grup. Tak jak tutaj widzicie, mamy utworzone grupy, chociażby Rada Projektów, Kierownicy, Pion, Pracownicy. No i tutaj są po prostu zapisane poszczególne raporty utworzone. Aby utworzyć grupę raportów, wybieramy opcję Nowa grupa, podajemy nazwę, no, dajmy tutaj właśnie nowa grupa. Możemy również podać grupę nadrzędną, w ten sposób tworzymy strukturę taką już drzewiastą tych raportów. Ja po prostu kliknę tutaj zapisz, pojawia nam się nowa grupa, ona jeszcze tutaj nie ma możliwości rozwijania, ponieważ żaden raport nie został przypisany. Jeżeli chcielibyśmy przypisać taki raport, chociażby nasze projekty w trakcie realizacji, to wystarczy kliknąć w ten raport. Za przyciskiem zapisz mamy opcję usunięcia, edycji, czy też zapisania jako, jeżeli chcielibyśmy zdublować ten raport i utworzyć nowy, ale w tutaj opcji edycji jest właśnie możliwość przypisania do grupy. Mówię chociażby właśnie, że chciałbym to przypisać do nowej grupy, klikam zapisz, no i nasz raport będzie właśnie tutaj widoczny pod tą grupą. Też jeżeli chcielibyśmy zarządzać tą nazwą, usunąć grupę, to tutaj za pomocą trzech kropek jest opcja edycji albo usunięcia.
Myślę, że to tyle, jeżeli chodzi o funkcjonalność raportów. Jeżeli podobał Wam się ten filmik, to dajcie łapkę w górę i zostawcie też nam komentarz. Możecie też w komentarzach napisać, jaki kolejny filmik chcielibyście zobaczyć na naszym kanale. Wielkie dzięki i do usłyszenia.